Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, dziś niedziela Gaudete. Czym ona jest? W trzecią niedzielę Adwentu Kościół zaprasza nas do radości. Prosi, abyśmy się radowali i chociaż zewnętrzne warunki typu krótki dzień, pochmurność, przygnębiający nastrój, niska temperatura nie sprzyjają temu, by człowiek chociażby patrząc na otaczający go świat czuł ową radość, tak jak rozpiera nas podczas wiosny lub lata, to jednak zachęca nas dzisiaj zarówno Izajasz, jak i Jan Chrzciciel, a także Paweł Apostoł do specyficznego rodzaju radości. Radości, która nie płynie tylko i wyłącznie z postrzegania i konsumpcji dóbr tego świata, ale radości, która ma swoje źródło w Bogu. Dla nas, ludzi wierzących, jest to największa tajemnica, a zarazem podstawowe źródło, bo zawieść może wszystko. Nasze ludzkie kalkulacje, nasze liczenie na osobiste siły mogą zawieść przyjaciele, najbliżsi, ale ten, który jest dla nas opoką i skałą, czyli Bóg, zawieść nie potrafi. Dzisiaj słowa zaczerpnięte z listu świętego Pawła do Filipian. Gaudete in Domino semper. Radujcie się w Panu zawsze. To jest charakterystyka owej postawy człowieka wierzącego. Chociaż ból, cierpienie, przygnębienie i smutek towarzyszą nam, gdy przeżywamy tę naszą wędrówkę zwaną życiem, to jednak owa wewnętrzna radość, która jest przypisana człowiekowi wierzącemu, a wynikająca ze świadomości obecności Boga, nigdy nie powinna nas opuścić. Niemniej jest to trudne, albowiem dzisiaj prorok mówi o tym, iż mamy się nawrócić, czyli zmienić. Ta symbolika, którą on przytacza, Izajasz mówi o zmianie odzienia. W starożytności zmiana nakrycia ciała Respektowanie stroju było czymś innym niż tylko ogrzaniem się i troską o zewnętrzność. To była symbolika, która mówiła o konieczności zmiany. W świątyniach greckich, gdy wchodzono, by czcić bóstwo, każdy musiał przed wejściem do świątyni zostawić swoje stare ubranie, dokonać kąpieli rytualnej, a następnie założyć nowe ubranie lub czyste wyprane. Jeżeli go nie miał, to musiał przywdziać na swoje odzienie symboliczny znak lub też ikonę bóstwa, do którego chciał się modlić. I wtedy uważali, że człowiek dokonał zmiany, że się przebóstwił, że stał się lepszy. To wszystko wskazuje na to, iż symbolika, która jest nam pokazywana w Biblii, mówiąca o zmianie odzienia, o stroju, o porzuceniu życia starego człowieka, dąży do jednego, aby człowiek stał się świętym. Ale co na to, na tę świętość mówią mistrzowie życia duchowego? Friedrich Schemm w swojej książce pod tytułem Nieprzemijające słowa prawdy i otuchy na dzisiejszą niedzielę każdemu z nas powiedział tak. Świętość, czyli zmiana owego odzienia. Masz stać się duchowo innym, nowym człowiekiem. Nie polega na wyrzeczeniu się tego świata. Ona zmienia świat. Jest kontynuacją doskonałej wymiany. Chrystus mówi do człowieka: Ty dasz mi swoją ludzkość, a ja dam ci swoją boskość. Ty dasz mi swój czas, a ja ci dam moją wieczność. Ty dasz mi swoje więzi, a ja dam ci moją wszechmoc. Ty dasz mi swoje zniewolenie, a ja dam ci moją wolność. Ty dasz mi swoją śmierć, a ja dam ci moje życie. Ty dasz mi swoją nicość, a ja dam ci moją pełnię. I to jest ta przemiana, która dzisiaj staje przed nami w trzecią niedzielę Adwentu.
Niedzielę radości ze zbliżającej się tajemnicy wcielenia, tej boskości, która stała się na wyciągnięcie ręki dla każdego z nas. Wielki poeta i pisarz Dante, kiedy w swojej głębokiej wierze, szukając tych fenomenalnych wartości, między innymi radości, która jest i podtrzymuje człowieka na duchu, pewnego wieczora zapukał do furty klasztornej. Zakonnik pyta, czego oczekujesz i czego szukasz o tak późnej porze? A Dante mówi, szukam radości, która pozwoli mi żyć. To wydawałoby się dzisiaj takie nieistotne, radość. Ale zauważcie, jesteśmy ludźmi, którzy cierpią na depresję, którzy są wewnętrznie przygnębieni, którzy bardzo często nie potrafią się uśmiechnąć. I nie tłumaczmy tego tym, że mamy kryzys ekonomiczny, kryzys wartości, że wszystko to, co zewnętrzne, wpływa tylko i wyłącznie na nas. Nie. My zagubiliśmy zdolność posiadania tej podstawowej wartości, która mówi o tym, co konstytuuje człowieka. Inny święty dwudziestego wieku, założyciel Opus Dei, José Maria Escrivá, zapytany, dlaczego uśmiecha się podczas rozdawania i udzielania ludziom Komunii Świętej, odpowiedział tak: nie mogę nie uśmiechać się, skoro rozdaję ludziom wcielone szczęście. To uświadomienie sobie na przykładzie takich właśnie ludzi, sytuacji, daje nam poczucie zrozumienia wcielone szczęście rozdzielane ludziom podczas komunii. Radował się i ta radość była zjawiskiem jego duchowej młodości. Ale to łatwo powiedzieć, moi drodzy, w sensie religijnym i kaznodziejskim. Ale mamy dzisiaj człowieka, który jest wewnętrznie smutny, wewnętrznie rozdarty i zagubiony. Ten człowiek po omacku, i my również jesteśmy w tej grupie, szukamy nawet namiastek tego, aby coś sprawiło nam radość, abyśmy poczuli się lepiej, abyśmy nie ulegli temu, że zło, przebiegłość i chytrość świata i innych ludzi potrafi zwyciężać dobro i to jest panujące.
Doszło nawet do tego, że w jednym z amerykańskich miast uchwalono na konferencji dla nauczycieli wprowadzenie do programu szkolenia naukę śmiechu, bo ludzie przestali wiedzieć, co to znaczy autentycznie śmiać się i radować. Doktor Harold Treffert, dyrektor Instytutu Zdrowia Psychicznego w Wisconsin w Stanach Zjednoczonych, przeprowadził kiedyś badania naukowe na temat radości. Owocem tych badań był bardzo ciekawy artykuł pod tytułem Amerykańska bajka. I okazuje się, że to niby tak postępowe, rewolucyjne społeczeństwo poszukiwało radości, odchodząc od religii, odchodząc od tego, co stanowi naszą duchową konsystencję, konstytucję, i wykazali, co współczesnemu człowiekowi może sprawić radość i czyni go wewnętrznie radosnym. Oto pięć mitów. Po pierwsze, uznali, to sprawia radość, to rzeczy. Im więcej gromadzisz i będziesz mieć, tym będziesz bardziej radosny. Po drugie, radość da ci to, co robisz. Im więcej produkujesz i zarabiasz, tym będziesz bardziej szczęśliwy i radosny. Po trzecie, jeśli chcesz być radosny, bądź jak inni. Im bardziej będziesz modny i zgodny z duchem czasu, tym będziesz bardziej szczęśliwy. Po czwarte, radość to stan zdrowia psychicznego. Im mniej masz problemów i jesteś bardziej beztroski, tym będziesz bardziej radosny. I po piąte, radość to komunikowanie się za pomocą mediów, gadżetów elektronicznych. Im lepiej będziesz używał smartfonu, tableta czy komputera, tym bardziej będziesz radosny. Według doktora Trefferta te pięć mitów na temat radości obala nasze widzenie tego, czego potrzebuje i jak płytki jest współczesny człowiek. Moi drodzy, chyba nie o tym myśleliśmy, krocząc drogami rozwoju cywilizacji, by stać się niewolnikiem tak małych wartości i zapomnieć o tym, kim jest naprawdę człowiek. A Bóg mówi wprost: nie szukajcie zamienników. Ja jestem tym, w którym jest prawdziwa radość. Nie musisz zadawalać się zamiennikami radości.
Czy nie powinniśmy dzisiaj, w perspektywie zbliżającego się wielkiego święta, które jest świętem radości, bo oto Bóg przychodzi do nas, zastanowić się, na co my stawiamy w swoim życiu. Czy jest to tych pięć warunków tak zwanej bajki amerykańskiej, tak bardzo powierzchownych, tak bardzo odczłowieczonych, a na pewno pozbawionych, pozbawionych głębszej perspektywy ducha. Czy dzisiaj, gromadząc się w kościołach i patrząc na te zapalone świece, nie powinniśmy uświadomić sobie, nie potrzeba mi tych zamienników radości. Radością jest Bóg, bo radość w tym znaczeniu to jest nadzieja. A kiedy mamy nadzieję, wtedy żyjemy. Idźmy więc tą drogą adwentowej pokory i refleksji. Zróbmy swój rachunek sumienia. Czy nie sprzedaliśmy się bożkom materialnym, które być może na chwilę czynią nas szczęśliwymi, radosnymi. Ale co potem, gdy nastąpi znudzenie, porzucenie i wtedy człowiek w swojej depresyjnej konstytucji staje i szuka czegoś więcej. Wtedy będzie poszukiwanie Boga, a przecież On już jest tak niedaleko. Należy Go odnaleźć w tej tajemnicy wcielenia, na które czekamy. Amen.